No, na pewno może cieszyć, ale myślę, że po czerwonej kartce można było liczyć na coś więcej i nawet o 3 punkty mogliśmy powalczyć. Mieliśmy swoje sytuacje już tam w tych końcowych minutach i szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy, ale na pewno na tak ciężkim terenie punkt cieszy.
Ty za to wykorzystałeś te minuty, które otrzymałeś od trenera Marcina Brosza, bo twoje wejście sporo wniosło w grę zespołu.
Nie wiem, jeżeli tak pan mówi, no to tylko to może cieszyć, ale chciałem iść do przodu, tak to mi trener mówił, żeby nie bać się i myślę, że było ok.
Po twoim dośrodkowaniu niewiele zabrakło, aby Michał Przybyła pokonał Jasmina Buricia.
No, myślę, że Michał się umie znaleźć w dobrym miejscu i w odpowiednim czasie, a i szkoda, że nie wykorzystał tej sytuacji, ale może w następnych meczach.
Tak się zastanawiamy, czy już jesteś gotowy, żeby grać od początku, czy jednak lepiej się póki co czujesz w roli tego jokera, który tam wchodzi na pół godzinki i robi zamieszanie w ofensywie?
Ja jestem na to przygotowany, a czy trener mnie widzi od pierwszej minuty, to już trzeba jego zapytać.
Na pewno niedosyt może po tej sytuacji, jaka wytworzyła się w końcówce, że tam 10 minut graliśmy z przewagą, trochę więcej cierpliwości, spokoju i może stworzylibyśmy sobie jeszcze jedną bądź dwie takie sytuacje, jak miał Kamil Sylwestrzak i może którąś udałoby się wykorzystać. No ale szkoda, nie udało się, no wiadomo, nie przyjeżdżaliśmy tutaj w roli faworyta. Chcieliśmy zapunktować i to się udało. Cieszę, że zagraliśmy na zero z tyłu. Mówię, trochę zabrakło może szczęścia, ale jesteśmy poniekąd zadowoleni z tego remisu.
Bardziej klarowne sytuacje wydaje się, że miał Michał Przybyła. Najpierw po tym strzale Marcina Cebuli, a później po dośrodkowaniu Tomka Zająca.
No mówię, trochę więcej, może nie jakości, bo to też nie były łatwe piłki, tak? Trochę to boisko było nasiąknięte, piłka nabierała pośpiechu, on miał trudną piłkę, bo w kozioł po interwencji Buricia, także odrobinę szczęścia, widać, że go piłka szuka i myślę jeszcze jedną bramkę strzeli w tej rundzie.
Taktycznie, jeżeli chodzi o grę obronną, byliście przygotowani do tego meczu naprawdę dobrze. Widać, że rozczytany był przeciwnik.
No to już praca całego sztabu szkoleniowego. Mieliśmy trochę analiz, też trochę wyciągnęliśmy wniosków po ostatnim meczu z Ruchem Chorzów. No mówię, nas na pewno cieszy, że udało się zagrać na zero z tyłu i mówię, przy odrobinie szczęścia mogliśmy się tutaj pokusić o trochę więcej.
Zostałeś wybrany plusem meczu. Rzeczywiście w twoim wykonaniu naprawdę bardzo dobre spotkanie.
Pozostaje mi tylko podziękować i oby tak dalej.